Najbrzydszy motocykl w historii.
To może stąd jest ta niska cena właśnie.
No ale nie jest ten motocykl brzydki, ale teraz się już opatrzył, to już tak źle nie jest.
No nie, no zrobię tu, tak, i zrobię takie jajowate lampy, nikt tego nie klepnie przecież.
To rzuć teraz właśnie tą ciekawostką, tak, rzuć tak. Dobra.
Niespotykane odczucia z jazdy, bo ich nie ma.
Albo ich brak. <laughs> W dzisiejszym odcinku lecimy z trzecią na naszym kanale listą motocykli dla indywidualistów. 5 maszyn do 15 tysięcy, także zaczynajmy. Dzisiejsza lista to bardzo szerokie spektrum tego, co Wam mamy do zaproponowania. Będzie litrowy motocykl, ale o bardzo dziwnej konstrukcji, ale również będzie 125, którą zobaczymy, czy kojarzycie. Będzie prawie litrowy skuter, ale również motocykl turystyczny, który przecierał szlaki dla dzisiejszych, nazwijmy to, sportowych, turystycznych adventure'ów.
Z racji tego, że osobiście jestem fanem Bawarek, nie obyło się bez BMW. Mamy tutaj F650 CS Carver.
Tak, motocykl, który przez wielu jest uważany za najbrzydszy motocykl w historii, ale nie tylko od BMW, bo BMW jest znany z brzydkich motocykli, ale ogólnie jako najbrzydszy motocykl, jaki kiedykolwiek powstał. I faktycznie, kiedy popatrzymy na ten motocykl od przodu, to mamy wrażenie, że tam czegoś brakuje, na przykład takich zębów.
Mi się akurat ten motocykl podoba, ba nawet rozważałem, żeby zrobić sobie z niego taki zimowóz.
Początek lat 90. BMW wprowadziło jedno...
Jednocylindrową jednostkę 650.
Tak, jest to jednostka skonstruowana przez Rotaxa, nie przez BMW, tylko przez Rotaxa.
Austriacką firmę Rotax.
Tak, na początku był model F650, który był motocyklem bardziej enduro i obok drugiej generacji F650 GSA powstał właśnie F650 CS.
Motocykl, jak już Petit wspomniał, ma jednocylindrowy silnik Rotaxa, który generuje 50 koni i 62 Nm.
Poza wyglądem CS wyróżniał się jeszcze dwoma elementami. Pierwszy element to jest to, że zbiornik paliwa miał pod siedzeniem i drugi element, którym się wyróżnia, to to, że napędzany jest pasem, a nie łańcuchem.
Z racji tego, że Carver nie miał zbiornika paliwa z przodu, można było zagospodarować to miejsce w inny sposób. W salonie można było sobie dobrać torbę w to miejsce, pasy mocujące do kasku albo dedykowanego boomboxa.
Bo ci powiem, że z tym dedykowanym boomboxem to naprawdę mogłoby być...
Nie widziałeś?
Nie widziałem jeszcze takiej wersji, naprawdę.
No, nie, rzadko się zdarzają na rynku, bo w zasadzie najczęściej jest albo torba, albo ten taki kuferek, albo masz takie dwa plastikowe pasy, którymi możesz sobie zapiąć kask gdzieś tam na kluczyk, jak odchodzisz, nie?
No.
Ale była też wersja, tam są chyba z dwa głośniki takie, wiesz, bulaste, nie?
Tak. I ja już widzę sprzedawcę w tym salonie. Wie pan, no za ładny nie jest, ale może boomboxa założymy, będzie ciekawie.
Ale może pan imprezę rozkręcić, nie?
Tak.
Wiesz, nie? Na tym.
Tak, o ile od przodu ten motocykl kompletnie mi się nie podobał, o tyle od boku i od tyłu już wygląda całkiem zgrabnie i przystępnie.
To jest akceptowalne, no. Zgadza się.
Ceny zaczynają się od 5, 6 do 11 tysięcy już znajdziemy jakiś konkret.
Jeśli ktoś myśli o czymś, o dwóch kółkach na pierwszy raz, motocykl jest zgrabny, stosunkowo lekki, moc jest akurat, nie za dużo i nie za mało, przynajmniej na miasto i będzie odpowiedni dla ludzi
No obraź mnie.
z wzrostem poniżej średniej.
Tak, ja bym jeszcze z zalet wymienił to, że mamy tutaj pas, więc ogólnie napęd jest bezobsługowy. Dla mnie duży plus, ja nie lubię po prostu smarować, jak to mówią, musisz posmarować, żeby pojechać, a ja wolę nie smarować i też jeździć. Yamaha GTS 1000. W swoim czasie była to jedna z najdroższych Yamaha, jaka była w sprzedaży. W 1993 roku ten motocykl kosztował 13 tysięcy dolarów. Wtedy to naprawdę była spora kwota, bo jest on niezwykły przede wszystkim pod jednym względem. Znajdziemy tam co?
Nie mamy tutaj standardowego zawieszenia z przodu, jest tutaj monowahacz. To rozwiązanie z reguły było zarezerwowane dla bimoty. Ale jeśli chodzi o silnik, mamy tu 1002 cm3, 100 koni i 106 Nm. Także jest całkiem nieźle.
Tak, motocykl gotowy do jazdy to waga 251 kg, więc dość sporo, ale jest to motocykl sportowo-turystyczny i lata produkcji to 93 do 99 roku. I w tym miejscu warto powiedzieć, że no niestety ze względu na zastosowanie właśnie tego pchanego wahacza, wysoka cena, motocykl nie był jakimś dużym hitem sprzedażowym dla Yamahy. Jest to jednostka wyciągnięta z motocykla FZR 1000, tylko została ona zmodyfikowana, między innymi nie mamy tam już gaźników, tylko jest wtrysk. I nie tylko to, bo motocykl ogólnie, jeśli chodzi o bryłę, o wygląd, o to, co tam zostało zastosowane, był dość futurystycznym motocyklem i był motocyklem, który, można powiedzieć, w pewnym sensie wyprzedzał swoje czasy. Ale wróćmy do tego monowahacza. O co chodzi z tym rozwiązaniem? Przede wszystkim o to, że nie miało być efektu nurkowania, tak jak przy klasycznym widelcu motocykl nurkuje przy hamowaniu bądź przy innych manewrach. Tutaj tego miało nie być.
Miałem w życiu dwa GS-y, które w zasadzie opierają się na podobnym systemie zawieszenia. Mogę co nieco powiedzieć o tym i faktycznie fajne jest to, że nie mamy efektu nurkowania, ale z drugiej strony nie dostajemy tak dobrego feedbacku z przedniego koła.
Coś, co wyróżniało jeszcze GTS-a 1000, to rama Omega. Na pierwszy rzut oka można by się zacząć zastanawiać, o co chodzi, ale kiedy zobaczycie tą literkę Omega i ramę w GTS 1000, to już domyślicie się, że jest to właśnie ten kształt.
Jak sobie wygooglujecie, czy tam dopiszecie sobie GTS 1000 Custom, zobaczycie naprawdę sporą galerię motocykli przerobionych i wygląda to totalnie kozacko. Widzimy goły przedni wahacz, tylny wahacz, płynącą przez całą linię motocykla ramę. Nabiera to więcej sensu.
Tak, i w ogóle te motocykle wtedy są jeszcze bardziej futurystyczne, wyglądają trochę jak Jak to?
Strona. Strona?
Jaka strona?
Tron, taki film, Tron.
Tron! Strona, nie, ja bym bardziej powiedział cyber...
Cyberpunka? No teraz no powiedzmy Tron już jest trochę stary, Cyberpunk teraz jest na topie, no.
No, cyber, no. No i te motocykle wyglądają trochę jak cyberpunka. Dzisiaj patrząc na ten motocykl i na jego cenę, zaczynającą się w okolicach 8-9 tysięcy, na taki przełomowy motocykl, coś mało. Dlaczego? Dlatego, że dużo osób boi się serwisu tego motocykla, bo w końcu jest tam zastosowany dziwny monowahacz. Dlaczego warto się zdecydować na Yamaha GTS 1000? Dlatego, że przede wszystkim jest bardzo unikatowym motocyklem i myślę, że trudno znaleźć drugą osobę w tej samej wsi albo miejscowości na takim motocyklu.
Druga sprawa to możliwości kustomizacji, to co można zrobić z tym motocyklem, jak totalnie przemienić jego charakter.
Tak, i teraz jest to.
The more you know.
Przechodzimy do numeru 3 na naszej liście, czyli do Multistrady 1000 DS, tej z 2003 roku. Historia tego motocykla jest taka, że Pierre Blanchet, czyli koleś, który zaprojektował ten motocykl, jeździł na swoim Monsterze poza miastem, jakimiś górskimi przełęczami, jakimiś ostrymi zakrętami i stwierdził, że ten motocykl nie do końca jest wygodny, więc na bazie Monstera dołożył trochę owiewek, wyprostował pozycję i zmienił kilka elementów i powstała właśnie Multistrada 1000 DS.
Niecałe 1000 pojemności, 85 koni, które później delikatnie wzrosło do 95 koni i 82 Nm momentu obrotowego. Umówmy się, w Ducati z reguły no może chodzi o wygląd, no w tym przypadku tak nie do końca chodzi o wygląd, ale z silnikami w Ducati no zawsze było ok. I tak samo w tym przypadku.
Co do samych silników, czy one zawsze były ok? Do dnia dzisiejszego moim zdaniem nie są ok, bo ich serwisowanie nie jest tanie.
A z czego wynika ta zła sława na temat serwisowania Ducati? No w zasadzie chodzi tutaj o specyficzny rozrząd desmodromiczny. No ale wiadomo, jak ktoś chce wszystko robić w serwisie Ducati, no to stoi za tym pieniądz.
Model produkowany był od 2003 do 2007 roku. Na przestrzeni lat troszkę się zmieniał, dochodziły nowe wersje, między innymi taka jak...
Wersja S, czyli ta najbardziej polecana z zawieszeniem od Öhlinsa.
Cena tego motocykla jest między 10 a 12 tysięcy, bądź więcej w przypadku na przykład wersji S. I teraz Mayday, dlaczego warto ten motocykl wybrać? No dajesz, dajesz, co byś powiedział?
Umówmy się tak, nie ma tych zalet zbyt wiele, ale jakby nie było design, bo w zasadzie no nie spotkasz zbyt wielu innych właścicieli Multistrady, chyba że w serwisie.
Tak brzydkich motocykli, zgadza się.
No ale ma też kilka ciekawych, innowacyjnych rozwiązań, takie dość interesujące schowki w bocznych owiewkach. Osobiście mam jednego znajomego, który zakupił taki motocykl, żeby było śmieszniej, jak twierdzi, w formie inwestycji. Zabawny fakt jest taki, że motocykl kupił z okolic Krakowa, on jest jak my z Poznania, no i po zakupie nie dojechał tym motocyklem <laughs> do domu. Także no warto na to zwrócić uwagę i szukać no dobrze utrzymanej wersji.
Tutaj warto dodać na samym końcu, że faktycznie Multistrada przeszła bardzo dużą historię, bardzo długą historię, zaczynając od, jak to Kamil powiedział, brzydkiego kaczątka i tak by w sumie można zacząć, a dzisiaj jest to core, jeśli chodzi o ofertę Ducati. Multistrad w ofercie V4, mamy chyba bodajże już 4, mamy chyba jeszcze ciągle wersję 1260 Rally i mamy też V2 w wersji S i chyba w wersji zwykłej, więc tych motocykli jest naprawdę dużo. I mało tego, Ducati zaprezentowało Multistradę z silnikiem z Panigale, czyli z ich najbardziej sportowego motocykla, więc naprawdę Multistrada przeszła bardzo dużą przemianę, bardzo mocno się rozwinęła.
Czwartym motocyklem na naszej liście jest, uwaga, skuter. Mówimy tutaj o Gilerze GP800.
Tak, motocykl, który ma 839 cm.
Skuter.
Kurde, skuter! Skuter, który ma 839 cm. To aż się nie da, wiesz, to przez gardło nie chcę przejść, taka pojemność jest w skuterze, tak? Nieco ponad 800 pojemności. Jest tutaj V-eczka o mocy 75 koni. W skuterze brzmi niedorzecznie, bym powiedział.
I 76 Nm.
Tak, 76 Nm.
Silnik de facto wyciągnięty żywcem z Many 850, która też była w automacie.
Motocykla.
Motocykl prosto z salonu, bez żadnego tuningu, osiągał ponad 200 na godzinę i przyspieszał 5,5 sekundy do setki.
W skuterze?
No, także wiesz, jak stoisz na światłach obok jakiegoś ziomala na R6 czy na R1, nie, to możesz się zdeczka zdziwić.
Nie wierzę.
Moim zdaniem skuter to zdecydowanie lepsza alternatywa na miasto niż motocykl. Przede wszystkim
Herezja!
nie no, nie zamieniłbym tak do końca na R90, wiesz, żebym tylko musiał jeździć Burgmanem albo maxi skuterem, ale zdecydowanie są tutaj mega, mega fajne zalety pod względem tego, że
Herezja! Nie znam tego człowieka.
pije mniej na pewno.
Bezdomny przyszedł i gada jakieś herezje tutaj o skuterach.
Dobra, a teraz motobandowy życiowy lifehack. Jeśli twoja żona, dziewczyna, kochanka, druga kochanka, ktokolwiek zabrania ci albo krzywo patrzy na to, że chcesz kupić motocykl, to kupujesz właśnie taką gilerę, która wygląda niepozornie, jest skuterem, a tutaj pyk, 200 km na godzinę, 5,5 do setki, szacun na mieście i ewentualnie weekendami możesz dorobić na Glovo.
Stara. I jest skuterem. I to wszystko w dobrych pieniądzach i wykaście od skutera.
O tak.
Przechodzimy teraz do bardzo niezwykłego motocykla. Zresztą każdy na naszej liście dzisiejszy motocykl jest niezwykły technologicznie albo dlatego, że nie jest motocyklem, ale to jest bardzo niezwykły motocykl. Na pewno kojarzycie Hondę Monkey albo Hondę Dax. We współczesnej historii wywodzą się one z Hondy MSX 125, choć chyba dużo bardziej znana jest pod nazwą Honda Grom.
Ten kieszonkowy motocykl jest najmłodszym na naszej liście, bo zadebiutował w 2014 roku i produkowany w sumie jest do dzisiaj. Jeśli chodzi o kwotę, jaką trzeba wyłożyć, żeby takiego malucha mieć w swoim garażu, to za pierwsze roczniki musimy wyłożyć w okolicach 10 tysięcy. Ale co ciekawe, funkiel nówkę z salonu możemy wyrwać w okolicy 17-18 tysięcy, więc też jest całkiem przystępnie jak za nową Hondę.
Jeśli chodzi tutaj o silnik, nie mamy zawrotnych 100 koni, mamy ich 10 i 11 Nm.
100 koni.
No brzmi to słabo, ale przy wadze 100 kg w miarę porusza się już dość żwawo.
Mów. Motocykl na pewno zwraca uwagę na siebie przede wszystkim swoim wyglądem, swoją miniaturowością i jeśli jesteśmy, myślę, taką osobą 1,50 m w górę, to na pewno będziemy na tym motocyklu dość ciekawie i wyróżniająco wyglądać.
Myślę, że dobrze wyrośnięty przedszkolak by ogarnął. Także dla Petita jak znalazł.
Oj tam, oj tam.
W skrzyni biegów mamy dostępne aż 4 biegi, a w 2021 doszedł piąty.
Ciekawe, tu jako gratis, czy trzeba dopłacić za piąty?
Szarpnęli się, ponieważ no w Europie nie jest tak bardzo popularny, ale w Stanach jest bardzo duży kult na temat tego motocykla. Widziałem, że są liczne grupy, które terroryzują miasto.
Tak, i tutaj warto dodać, że motocykl sprzedał się w ilości aż 750 tysięcy sztuk na cały świat, więc naprawdę jest grubo i mało tego, w którymś roku, teraz dokładnie nie pamiętam którym, na pewno gdzieś się wyświetli informacja, doszła wersja HRC. Fani sportu, fani MotoGP na pewno kojarzą, o co chodzi. Mayday, dlaczego taki sprzęt, potężny sprzęt, taki z mocą warto wybrać?
Jak dobrze, Petit, wiesz,
A nie wiem, no.
małe jest piękne. No jest taki fajniutki, taki wiesz, tego rzadko kiedy spotykamy coś tak małego, poruszającego się z tak zawrotną prędkością po mieście, wydający tak specyficzny dźwięk.
Brzmi to coraz gorzej, no ale mów.
Moim zdaniem im wolniej jedziesz, tym dłużej cię widzą. Także jesteś bardziej bezpieczny.
Zawsze mówią, że im bardziej hałasujesz, tym lepiej cię widzą.
No to możesz se Yoshirurę se możesz założyć i będą i hałasować, i wolno jechać, i wszyscy będą na ciebie patrzeć, bo masz mikro motocykl.
Nieważne. Tak, i na pewno dużo łatwiej nim zaparkować, choć motocyklem i tak łatwo zaparkować. I druga sprawa, jeśli nie masz domu, a mieszkasz jednak w jakimś mieszkaniu na trzecim, czwartym piętrze, to zawsze można go pod pachę, myk, wnieść na czwarte, piąte piętro i trzymać go bezpiecznie w domu.
O. Wnieść. Tak. Jasne.
Dajcie znać, którym modelem z tej listy byście jeździli i jaki chcielibyście, żeby znalazł się na kolejnej liście. I co, no tam powiedz, że... I do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No, no.
<laughs> No.
Cze jak czapka, pa jak parasol. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Na razie.